Police obfitują w wiele różnorodnych gatunków drzew i krzewów. Niektóre z nich wyglądają pięknie nawet w porze jesienno-zimowej, gdy inne rośliny gubią liście. Drzewa, które mają liście lub igły przez cały rok, to drzewa zimozielone. Warto im poświęcić uwagę, zwłaszcza zimą, gdy wyróżniają się na tle innych, gołych już roślin. Przy szkole podstawowej numer trzy w Policach rosną daglezje zielone. Zaraz po sekwoi wiecznie zielonej to największe drzewa na świecie. Daglezję nazywa się również jedlicą zieloną lub po prostu jedlicą.
Jest to drzewo sprowadzone do nas z Ameryki Północnej, występuje również we wschodniej Azji. Jest to jedno z największych drzew świata i najszybciej rosnące drzewo iglaste występujące w Polsce. Drzewo to dorasta do stu metrów wysokości, u nas około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu metrów. Najlepiej czuje się w klimacie nadmorskim, wilgotnym, na glebach żyznych, próchnicznych, natomiast rośnie w każdych warunkach. U nas bardzo dobrze sobie radzi na terenach poprzemysłowych, przemysłowych, gdyż jest odporna na zanieczyszczenia, co widać tutaj w Policach. Świetnie się czuje, nie widać żadnych oznak chorobowych. Nie jest zaatakowana również osutką daglezjową, taką rdzą, która powoduje plamistość, rdzę i opadanie igieł. Nie widzimy takich objawów, więc to jest też sygnał, że są w dobrej kondycji zdrowotnej i dobrze się u nas czują.
Daglezja ma szarą korowinę, głęboko bruzdowaną i spękaną. U starszych okazów ma ona kolor czerwono-brunatny. Igły bardzo długo utrzymują się na gałęziach.
Podczas roztarcia takich igieł możemy wyczuć bardzo przyjemny, owocowy zapach, taki lekko pomarańczą, może jabłkiem. Także to jest chyba taka cecha charakterystyczna, po której możemy poznać daglezję. Tutaj widzimy gałązkę daglezji z widocznymi igłami oraz szyszką. Igły są ciemnozielone, błyszczące, długości od dwóch do około czterech centymetrów. Tempo zakończone, co tutaj widać, ja może pokażę. Nie są kujące, są bardzo elastyczne, miękkie w dotyku, tak? Nie kują tak jak e, igły świerka, e, czy jodły, czy innych drzew iglastych. E, od spodu taką cechą charakterystyczną są dwa białe paski wzdłuż igieł, które tutaj widzimy. Po tym można rozpoznać między innymi daglezję. Same pączki są takie wrzecionowate, ostro zakończone, ciemnobrązowe.
Natomiast bardzo charakterystyczna jest sama szyszka. Tutaj widzimy bardzo ładnie łuski. Łuski takie wspierające, które okrywają te właściwe łuski nasienne. One są trójzębne, takie miotełkowate, bardzo wydłużone, bardzo silnie wydłużone, wystające poza, poza całą szyszkę.
Szyszki zwykle osiągają długość od siedmiu do dziesięciu centymetrów. Mają kształt podłużny i jajowaty. Młode okazy daglezji mają krótsze szyszki, które dojrzewają w trzecim roku. W Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie drzewo daglezji powszechnie wykorzystuje się w budownictwie do budowy domów. W naszym kraju jest sadzona głównie ze względów dekoracyjnych w dużych otwartych przestrzeniach, w parkach i na skwerach. Nie jest polecana do przydomowych ogrodów.
Z drzewa daglezji zielonej wyprodukowano w Polsce najdłuższą deskę świata, która trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa, miała około długości czterdziestu metrów. Ten rekord podobno został pobity w Lublinie jakiś czas temu, chyba w dwa tysiące dziewiątym roku.
Młode daglezje mają jasnoszarą korowinę, która później ciemnieje i staje się bruzdowata i popękana.
Także tutaj widzimy też układ igieł, bardzo charakterystyczny. Igły są rozmieszczone na całej długości pędu, z każdej strony. Widzimy też młode szyszki, dopiero co zawiązane, jeszcze ze słabo wykształconymi łuskami, tymi właściwymi nasiennymi, tymi okrywającymi. One się dopiero zaczynają kształtować.
Na terenie szkoły podstawowej numer trzy w Policach rośnie również świerk pospolity. To zimozielone drzewo iglaste powszechnie występuje na całej półkuli północnej. Tworzy lasy monokulturowe lub mieszane.
Cechą charakterystyczną świerka są przede wszystkim szyszki, długie, zwisające z gałęzi, dorastające do dziesięciu do czternastu centymetrów, z gładkimi, półokrągłymi łuskami. Kolejną taką charakterystyczną cechą są igły. Igły są ułożone dwustronnie na pędzie, są krótkie, długości od centymetra do półtora, dwóch maksymalnie, bardzo ostro, szpiczasto zakończone, silnie kłujące. Z wierzchu taka blaszka igieł jest też ciemnozielona, lekko połyskliwa, natomiast nie posiada tych dwóch białych pasków, o których mówiliśmy w przypadku daglezji. Także to jest taka cecha rozróżniająca też oba gatunki. Świerk pospolity jest też drzewem żywicznym, wytwarzającym żywicę, co możemy zaobserwować, wąchając takie gałązki chociażby. Bardzo charakterystycznie żywicznie pachną.
Porównując gałązki świerka i daglezji, możemy zaobserwować różnice w budowie.
U daglezji jest, młode pędy są jasno-szare, gładkie, błyszczące, natomiast u świerka pospolitego są jasno-brązowe. One ciemnieją z czasem, natomiast u młodych są jasno-brązowe. Widzimy też charakterystyczne ubarwienie igieł. U daglezji zielonej są one żywo jasno-zielone, igły są dłuższe, miękkie, zupełnie inaczej rozłożone na gałązce.
Natomiast u świerka zwyczajnego są krótkie, sztywne, ostro zakończone, bardzo kłujące i rozło- rozłożone, rozmieszczone po obu stronach gałązki. Tutaj widać taką przestrzeń. Nie po całym obwodzie pędu, a tylko równomiernie, dwustronnie. To widać, jak odwrócimy taką gałązkę, dokładnie już rozmieszczenie igieł.
Poszczególne gałęzie są ułożone w charakterystyczne piętra okółki, co nie jest zbyt często spotykane u drzew iglastych.
Pokażę jeszcze różnicę w samych igłach obu gatunków. Tutaj u młodej daglezji już widać te powoli te białe paseczki na igłach od spodu. One się już nam tu ładnie kształtują, natomiast u świerka takich paseczków nie ma.
Gałązki świerka są wykorzystywane przy tworzeniu ozdób na Boże Narodzenie. Dzieci z przedszkola numer dziewięć w Policach wykonywały świeczniki na świąteczny stół. Swe prace wzbogacały też innymi dekoracjami. Sosna czarna to kolejne drzewo iglaste o zimozielonych igłach. Rośnie na skwerze Jana Pawła drugiego. To gatunek typowo górski, odporny na choroby. Występuje w północno-zachodniej Afryce, południowej Europie i wschodniej Azji.
Jest to bardzo duże, potężne drzewo dorastające do czterdziestu do pięćdziesięciu metrów wysokości i co najważniejsze, bardzo odporne na zanieczyszczenia powietrza. Może być sadzona w miastach, na terenach przemysłowych. Jest odporna również na zasolenie gleby, więc z powodzeniem możemy ją sadzić również przy drogach.
Sosna czarna ma malowniczą, szeroko rozłożystą koronę oraz szarą, dekoracyjną korę, która łuszczy się tafelkowato. Widać to szczególnie u starszych okazów. Drzewo wytwarza żywicę. Bardzo często żywica pokrywa nawet pączki. Charakterystyczne są igły sosny.
Skupione po dwie w pęczkach. Tak właśnie wyglądają. Bardzo długie, osiągające długość do osiemnastu centymetrów nawet. Co sprawia, że takie gałązki są bardzo dekoracyjne.
Bardzo dekoracyjne są też szyszki, które osiągają ponad dziesięć centymetrów długości. Mają ciemnobrązową do czarnej okrywę nasienną.
Szyszki sosny czarnej dojrzewają w cyklu dwu-trzyletnim, to znaczy, że pozostają na drzewie przez ten okres i otwierają się dopiero w trzecim roku.
i uwalniają nasiona. Potem cały cykl zaczyna się od nowa.
Sosna czarna, obok sosny wejmutki, jest w naszym kraju najczęściej spotykaną sosną obcego pochodzenia.
Te drzewa, które tutaj widzimy, jeszcze nie zawiązały szyszek. Prawdopodobnie te szyszki już opadły, w związku z tym czekamy na kolejne.
W Parku Solidarności i przy ulicy Piłsudskiego rośnie sosna zwyczajna. To drzewo iglaste występujące w Europie i Azji, pospolite w Polsce. Wykorzystywane w meblarstwie, budownictwie i dekoracji wnętrz. Dorasta do trzydziestu do czterdziestu metrów wysokości. Odporne na zanieczyszczenia powietrza i przemarzanie.
Sosna zwyczajna dobrze się czuje niemalże w każdych warunkach. Bardzo dobrze rośnie na terenach nadmorskich. Może służyć również do umacniania wydm nadmorskich, także toleruje gleby i piaszczyste, i gliniaste, ciężkie, zwarte, zbite.
Sosna pospolita tworzy monokulturowe bory sosnowe. Wchodzi też w skład lasów mieszanych. Spotykamy ją w naturalnym środowisku, ale także w zadrzewieniach zieleni miejskiej. Raczej nie sadzi się jej w ogródkach przydomowych. To gatunek żywiczny. Żywicę wykorzystuje się w przemyśle kosmetycznym i farmaceutycznym.
Taką charakterystyczną cechą, najbardziej charakterystyczną jest ceglasto-czerwona kora u starszych okazów, którą, które tutaj widzimy. Igły takiej sosny są dużo mniejsze niż igły sosny czarnej, osiągają wielkość od czterech do dziewięciu centymetrów długości, są ciemnozielone z woskowym nalotem, takim niebieskawym, ciemnozielonkawym. Dla porównania mamy tutaj gałązki sosny czarnej i sosny zwyczajnej. Sosna czarna, jak widać, tutaj ma wyraźnie długie igły, dłuższe igły, również po dwie osadzone w pęczkach. Natomiast igły sosny zwyczajnej są zdecydowanie krótsze, są skręcone na całej długości, co widać. Widzimy to skręcenie bardzo wyraźnie. Igły są również podwójne, osadzone w pęczkach. I mają taki niebieskawo-szarawy, woskowy nalot na całej długości.
Sosna zwyczajna i sosna czarna są gatunkami spokrewnionymi, więc wykazują i podobieństwa, i różnice. Widać to nie tylko w budowie igieł tych drzew, ale również w budowie szyszek.
Ta szyszka sosny czarnej jest zdecydowanie większa, chociaż jeszcze jest nie w pełni dojrzała. Obie mają bardzo podobną budowę, są koloru od jasnego brązu do ciemniejszego brązu, z tym, że szyszki sosny zwyczajnej dojrzewają w drugim roku. Z tą różnicą nasiona są również oskrzydlone, zarówno u jednego, jak i u drugiego gatunku.
Cis pospolity, który rośnie w Policach przy ulicy Grunwaldzkiej, niegdyś występował w całej Europie, Maroku oraz zachodniej Azji.
Obecnie na stanowiskach naturalnych występuje bardzo rzadko, dorasta do dwudziestu metrów wysokości.
Występuje w bardzo licznych odmianach uprawnych. Możemy wyróżnić tutaj okazy męskie i żeńskie. Żeńskie zawiązują owoce. Owocem jest taka torebka z nasionami, otoczona jasno-czerwoną, taką jaskrawą, mięsistą osnówką i jest to jedyna jadalna część tej rośliny, zjadana głównie przez ptaki. Pozostałe części roślin zawierają bardzo trujący alkaloid taksynę, w związku z czym nie należy spożywać żadnych części rośliny, ponieważ może dojść do zatrucia, bardzo poważnego zatrucia.
Cisy mogą rosnąć na stanowiskach półcienistych pod koronami innych drzew. Nie wymagają dużej ilości światła. Bardzo rzadko atakują je szkodniki.
Bardzo dobrze sobie radzą w warunkach miejskich. Widzimy tutaj, mamy za nami bardzo ładny okaz cisa pospolitego. Jest to forma męska. Niestety nie ma owocu, więc nie mogę ich z bliska Państwu pokazać, ale ma za to zawiązane pączki z kwiatami. Tutaj jeszcze korowina jest jasno taka szara, szarawa, czerwienieje tam od spodu, natomiast ona u okazów starszych jest już taka mocno ciemnoczerwona, ceglasta, łuszcząca się. Tak, na gałązkach widoczne są ciemnozielone igły. Igły są zaostrzone z wyraźnymi ogonkami. Tutaj widać takie króciutkie ogonki, na których osadzone są pojedyncze listki. Młode pędy są jeszcze zielone. Nie należy zrywać gałązek z rosnących cisów, ponieważ cis jest u nas pod ścisłą ochroną. Ale pokażę tutaj Państwu, jak wygląda pojedyncza taka gałązka, jakiej jest wielkości. Widzimy ciemnozieloną blaszkę liściową, zaostrzone igły, osadzone na krótkich ogonkach, ciemnozielone. Od spodu wyglądają w ten sposób. Widać tutaj łukowate wygięcie igieł. To jest taka cecha charakterystyczna. Kwiatostany wyrastają bezpośrednio z kącików liści. To jest akurat okaz męski. Niestety nie mamy żeńskiego, żeby pokazać owoce.
Cis to jedno z najwolniej rosnących drzew iglastych. Dożywa nawet tysiąca lat. Bez szkody można je formować w różne kształty, figury, szpalery czy żywopłoty.
Drzewo cisa pospolitego w starożytności było uważane za drzewo śmierci. Rosło w Hadesie, natomiast w okresie żałoby wyplatano wianki z cisa pospolitego. Wierzono również, że dym z drewna cisowego zabija koty.
Cis nie ma wielkich wymagań glebowych. Rośnie bardzo dobrze na żyznych podłożach bogatych w próchnicę, ale w słabszych warunkach również sobie radzi. Cis pospolity był pierwszym w Polsce drzewem prawnie chronionym.
Taki dekret wydał już król Władysław Jagiełło w tysiąc czterysta dwudziestym trzecim roku. Chciał on w ten sposób ograniczyć eksport drewna, które służyło do wyrobu bardzo dobrej jakości łuków.
Obecnie drewno cisa pospolitego jest powszechnie wykorzystywane w meblarstwie.
Okazały świerk kłujący odmiany sinej rośnie przy ulicy Szkolnej w Policach. Pochodzi z zachodniej części Stanów Zjednoczonych. To drzewo typowo górskie, rośnie na wysokości dwóch do trzech tysięcy metrów nad poziomem morza. W Polsce uprawiamy go wyłącznie jako roślinę ozdobną.
Ma bardzo charakterystyczną koronę i rozłożone okółkowato pędy do poziomo. To jest cecha charakterystyczna świerków.
Świerk dorasta do trzydziestu metrów, a w naturalnych warunkach osiąga nawet pięćdziesiąt metrów. Gatunek ten jest często błędnie nazywany świerkiem srebrnym.
Nie ma takiego gatunku, jest to nazwa potoczna tego świerku. Wzięła się ona od charakterystycznego zabarwienia igieł. Fragment pojedynczej gałązki świerka kującego. Widać bardzo charakterystyczną barwę igieł. Barwa igieł pochodzi z woskowatego nalotu, takiej barwy niebieskawej, sinawej. Właściwie świerka kującego odmiany sinej typowo zielone igły nie występują. Igły są krótkie, ostro zakończone, kujące. Tak, tak one właśnie wyglądają. Widać też bardzo wyraźnie pączki. Pączki mają rozchylone łuski na zewnątrz, co też możemy zaobserwować. Ja tutaj pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że tak. One są wywinięte na zewnątrz. Pędy, podobnie tak jak szyszki, tak jak korowina, są koloru jasno-brązowego, takiego słomkowatego. Igły są rozmieszczone na całym pędzie, w miarę równomiernie. Tak wygląda gałązka od spodu.
Pączki świerka są koloru jasnobrązowego, wydłużone, wrzecionowate, mogą być okryte żywicą. Mają charakterystycznie odgięte łuski okrywy. Ciemnoszara korowina rzadko się łuszczy. Igły osiągają długość do trzech centymetrów, są kujące, ostro nastroszone, z niebieskawym nalotem woskowym. Szyszki długości dziesięć do dwunastu centymetrów zwisają na gałązkach, są barwy słomkowatej lub jasnobrązowej i bardzo długo utrzymują się na drzewie.
Mają bardzo charakterystyczne okrywy postrzępione na końcu, czyli nie zaokrąglone jak u niektórych, tylko postrzępione na samym końcu brzegi. Nasiona są również oskrzydlone. Spróbuję tutaj dotrzeć do nasion, ale chyba mi się nie uda, bo wszystkie już nam wypadły. To jest szyszka zebrana z podłoża, nie z drzewa, więc ona już nie zawiera nasion. Pokazałabym Państwu, ale muszę Państwu uwierzyć na słowo, że one są oskrzydlone. No niestety nie, ta już się rozpada, bo dosyć długo nam leżała.
Drzewa iglaste rosną w wielu miejscach naszego miasta. Zachowują zieloną barwę przez cały rok. Zdobią ulice i skwery, są domem dla drobnych stworzeń, miejscem odpoczynku dla ptaków, ich schronieniem przed mrozem i wiatrem. Gdy brakuje zieleni i kwiatów, drzewa iglaste przypominają o wiośnie, dają ludziom radość i wytchnienie. Nawet w zimie chętnie spacerują w ich otoczeniu.